Hej, cześć, siemanko, z tej strony Matyjko. <clears throat> I dzisiaj gramy sobie w Test Drive Unlimited dwa y, jeden. Tworzymy profil. Aha. O jest. Okej. No to jak ja mam to zrobić? O, to razem. O! Easy, dobra. Dobra, nowa gra. Lecimy na Szczecin. Jak coś, to jest po angielsku, bo mam z internetu ściągniętą.
Ci vediamo più tardi.
The passengers for flight sixty-eight fourteen to Honolulu are asked to please present themselves for boarding at gate.
Ladies and gentlemen, please have your passports and boarding passes ready for inspection.
Mhm. Aha. Teraz wybieramy jakiegoś ziomka. <laughs> Ten jest, kurde, jakiś, jakiś z Afryki. Z Afryki, kurde. Ten jest, kurde, jakiś dziwny. To wezmę tego ziomusia. Albo tego. Ale nie wiem. Może tego? Dobra, weźmiemy tego. Takiego badasa. Kurde, tylko że ja nie jestem taki. Ale dobra. I lecimy.
Ladies and gentlemen, we will be shortly commencing our descent into Honolulu. The temperature on the ground is seventy-seven degrees Fahrenheit with cloudy skies and fifty-five percent humidity.
Mhm.
Excuse me.
Zasnął. <laughs>
Can I ask you to fasten your seatbelt, please?
I lądujemy. Jakie przejście. O, Lamborghini przejechało. I wybieramy auto. Dobra, coś tam, coś tam. Dobra. dwieście tysięcy? O kurde. No to zaraz zobaczymy. Ten jest brzydki. Nie podoba mi się. O, tego może weźmiemy. Tego chyba nie. Chociaż... Tego. Chyba że są jeszcze inne. Nie, ja tym nie chcę. To raczej wezmę... O tego. Ten mi się bardzo podoba. Lotus Elise. Lecimy. Na... Na dziesięć minut chyba. To są minuty.
Your itinerary is being recalculated.
Aha, dobra. Ale zaraz. Dobra, już jestem. O, taką kamerkę. A, zaraz. Dobra, już jestem. Musiałem zmienić ustawienia. O kurde. To lecimy. A w lewym górnym jest ile czasu mi zostało.
Your destination is three kilometers away.
Spoko.
At the next intersection, turn right. Turn right.
O! Kurde. Dobra, i lecimy.
Your destination is two kilometers away.
Trochę stara jest ta gra, ale na mój komputer idealna.
Your destination is one point five kilometers away.
I jak tym trzęsie. Masakra.
Your destination is one kilometer away. Your destination is five hundred meters away.
Już blisko.
You have reached your destination.
Dobra, jesteśmy. Rob i Roger. O kurde. Ruda. <laughs> Dobra. Kupujemy. A, tutaj domek. Dobra. To... To już są za drogie. sto pięćdziesiąt tysięcy. Aha, to dlatego... Dobra, już kapuję. Ja bardziej wolę mieszkać... Gdzie wolę mieszkać? W mieście. To jest taki miastowy budynek. Miastowy. Dobra, tak, kupujemy. No, podali sobie cześć. I dobra. I mamy domek. Jest nasz Lotus. Elise. Okej, teraz trzeba kupić jakiś samochodzik. O kurde. Chevrolet. I Saturn. Nie, to nie. To nie. Jakąś Audi weźmiemy. Okej. Nie. Chociaż... Nie, chyba nie. O, ten był spoko. Ten też. Tylko że już jest w innej klasie. Ten... Nie, w innej klasie. To ile? Tylko dwa są?
Do tego weźmiemy, bo jest tańszy. Dobra, a ten ma... On tylko pięć kilometrów jest wolniejszy i ma o... I- Ile? O... O pół sekundy wolniejsze przyspieszenie do sześćdziesięciu mil, czyli... No do stu kilometrów na godzinę około. Ale... Aha, dobra. Ten ma więcej koni. To tego kupujemy. Kurde, tańszy jest. Nie można innych. O, i kolorek. To ja bym sobie wybrał może... Jakiego? Czarnego. W środku jeszcze można nawet. Nie, biały nie. Taki mi się podoba. Weźmiemy taki. Z czerwonymi fotelami. Zostało nam dwanaście tysięcy. To fajnie. Bardzo dużo. A co z moim Lotusem? Ej, ja chcę...
Your itinerary is being recalculated.
Teraz co? Teraz na wyścig? O nie, dobra. Nie przywalić i lecimy, kurde. No, czuć od razu, że jest wolniejszy niż tamten Lotus.
At the next intersection, turn right. Turn right.
I lecimy, kurde.
Your destination is two kilometers away.
Mam nadzieję, że to będzie teraz taka seria, gdzie będziemy grać, nie wiem, trzy odcinki na tydzień, coś takiego. A nie tak jak ja kiedyś grałem, że...
Your destination is one point five kilometers away.
Kurde. Że kurde, zrobiłem pięć odcinków w dwa dni i później już nie nagrywałem. O kurde. No to ładnie.
You are driving in the wrong direction. Please turn around.
Uciekam, bo zaraz mnie policja...
Your destination is one kilometer away.
Zaraz mnie policja chapnie. Mocno się rozwalił? W ogóle? Aha. Fajnie. W sumie to trochę dziwnie. Zdążę. Jest. Nie przywalił we mnie.
Your destination is five hundred meters away. At the next intersection, turn right. Turn right.
O, ale przytarłem. I co, i tutaj.
You have reached your destination.
Dobra, lecimy na wyścig. pięć tysięcy za pierwsze miejsce. Trochę mało. Chociaż jak na pierwszy wyścig. Dobra. A już za drugie było tysiąc ileś. O nie, to ja muszę być pierwszy. Start your engine. No jedź tym gównem. No. Lecimy, kurde. Need for Speed. Nie hamuj! Jest. I co, ja będę pierwszy. Zaraz pewnie przywalę w coś. W jakiś, w jakiegoś trafika i będzie. Kurde, gorzej, że nie wiem, ile już nagrywam. Mam nadzieję, że nie za długo. Bo nie spojrzałem na zegarek. Mam nadzieję, że będzie z dwadzieścia pół godziny. dwadzieścia minut. I meta, proszę bardzo. Oni są, kurde, siedemset i pół metra za... Nie, siedemset pięćdziesiąt metrów za mną. Dobra. pięć tysięcy wygraliśmy.
Your itinerary is being recalculated.
No i... Dobra, teraz musimy gdzieś... Lecimy gdzieś. Ale gdzie my jedziemy cały czas? I nawet nie wiem, gdzie my jedziemy. Ale krzywa droga. Normalnie jak w Polsce. Tylko że tutaj jest bardziej kwadratowa i nie ma tyle dziur. Lecimy, lecimy. O kurde. Daliśmy radę. O nie! Myślałem, że wjedzie we mnie. Ale nie wjechał na szczęście. O, o kurde. To ładnie się wpakowałem.
Ale dobra, jakoś jedziemy. Wcale nie jedzie tak wolno. Jeszcze po mieście? dwieście kilometrów na godzinę. Oj, oj, oj. Za szybko jeżdżę. Naprawdę, dwieście kilometrów na godzinę w mieście. To gdzieś tak o sto pięćdziesiąt za dużo.
Your destination is three kilometers away.
Dwa kilometry. Nie, trzy. Nie przywal w tego. W lewo. O, znowu przetarłem. Kurde. O nie. Dobra. Lecimy. Tak mało? Tak mało samochodów?
Your destination is two kilometers away.
Dwa kilometry. O, znowu. Omiń go.
Your destination is one point five kilometers away.
Dobra. Jest. Dajesz, lecisz szybko. Uważaj.
Your destination is one kilometer away.
Uważaj. O nie. Dobra. Co się stało? Proszę pana? Chyba nie. Przeżyję.
At the next intersection, turn right.
<laughs> Oby.
Turn right.
Nie. Nie udało mi się zadriftować.
Your destination is five hundred meters away.
Ole mi wyjechał! Co? Ale to...
Turn left.
Jaki cham. Albo to ja po prostu na czerwonym jechałem.
You have reached your destination.
Dobra. Dojechaliśmy gdzieś do mojego domu. Tak, do domu. Dobra, parkujemy, pyk. I idziemy do chaty. Okej. Garaż. Dobra, spoko. Ale ja bym... Info. No i co? O Jezu, ile mamy procent? Game progress. Zero. No to fajnie. Nie, nie, nie wychodź. Foto, ranking, newsy, nie chcę żadnych newsów. Charakter, mam może jakieś nowe ciuchy.
Ciuchy. Góra. Nie mam nic. Dobra, to... Takie Simsy trochę. Dobra. Nie mam online, no to ci chodzi, nawet serwery i tak już nie działają od dawna. I co teraz? Co na mnie wyjedzie? Dobra. Apka. Dobra, nara. Nie, nie jedź tam, nie! Jakiś wyścig gdzieś tu bliżej. Taka czasówka może. Dobra. Kurde, ile ja już to nagrywam, ja bym chciał wiedzieć. Żeby nie wszedł on dwudziestominutowy. Dobra, to zaraz się widzimy. Dobra, już jest dwadzieścia jeden minut, to... Także jeszcze pojadę sobie, pojeżdżę z chwilę i... Kurde! I...
Your itinerary is being recalculated.
Ole przycięło. Dobra. Pojedziemy sobie do końca ulicy. No i skończymy. Tam w ogóle policja jechała chyba.
At the next intersection, turn left. Turn left.
O kurde. Stój!
You are driving in the wrong direction.
Już.
Please turn around.
Gdzie on mnie znowu prowadzi?
You are driving in the wrong direction.
Tam jest jakiś koleś.
Please turn around.
Jakiś lisek. No! Jezu. Ja chcę odbić. O, policja już się na mnie czai. O nie. Albo już nie. Dobra, to wbijemy do domu i tam będzie koniec. Ole, przyhaczyłem. <clears throat> Dobra, parkujemy. Idziemy do domciu i to będzie koniec. Dobra, także to by było na dzisiejszy odcinek.
Subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapeczki w górę, bo to zawsze jakoś szybciej nagram jakiś filmik czy coś. Na koniec tego filmu będzie ankieta. Teraz będziecie mogli wybrać w tym momencie, czy, mo-, czy mam grać tak sam, żebyście nie widzieli wszystkich wyścigów, czy chcecie widzieć wszystko, co robię na tym save'ie. No to teraz macie ch-, dziesięć sekund. Dobra. Czyli tak, to już wszystko na dzisiaj. Jak już oceniliście, tak, oceniliście, no. Jak już wybraliście odpowiedź na ankiecie, no to ja zobaczę, no, no i tyle, no Jezu. Co jeszcze? No i to chyba tyle. Nara.